Wodzu wita w kolejnym epickim przeglądzie. To jest ostatni odcinek świątecznego przeglądu. Dzisiaj mamy grę Eximius Seize the Frontline. Chyba dobrze to wymawiam. Zobaczymy. Gra się tak zaczyna, słuchajcie. Z czymś się połączyło, jakiś krótki film, intro i gra się zaczęła. I nie wiem dlaczego, ale mi się tnie strasznie. Dobra, wiem, jak mam się poruszać. To ja chcę być niebieskimi. Zobaczymy. Krótko wam pokażę, co to za gra. Ja nie mam zielonego pojęcia. W ogóle pierwszy raz znam dość dużo gier, a o tej słyszę pierwszy raz. No dobra, to nic wyjątkowego. Słuchajcie, to się strasznie chodzi. Czekajcie. Zmienię grafikę. Nie wiem, niech będzie. Aj, nie wiem, czy to ma znaczenie, czy nie. Ona tak po prostu chodzi. Nie wiem, no tak zobaczymy. W ogóle cokolwiek pokazać, natomiast no tak się zaczęło, to nie wiem, no dobra, no podejrzewam co, no widzę, że tu. Chcę tą. Dobra, to mi pokazuje, gdzie mam stanąć. I'm. Jezus, jaki rozrzut. No, leszczu, giń. Co teraz? Jest, czucie broni jest. Ona ma nieskończoność amunicji? Jakaś futurystyczna ta broń jest. Pokaż mi inną broń. Którą ja wziąłem? To ja chcę tą. O, to jakaś pierdziawka słaba. Mają paski życia. Ma dużo mniej amunicji. No dobra. Zobaczmy, co tu dostaliśmy. Pika. To jest boss, czy co? Ja chcę być oficerem. Ginżesz, gościu. No dobra. Muszę drugie bronie wziąć. Dobrze, już mi się podoba. Nie no, feeling strzelania jest na razie dobry, ale to jest single multiplayer. No dobra, nic, grajmy. Ej, co ja mam?
Ja tego nie chcę, to jest słabe. Którą ja wziąłem? Tą, to chcę tą teraz. No! Leszczu! To jest granatnik chyba. Jakaś snajperka jest? Lubię snajperki. No dobra, zabiłem go i co teraz? To jest jakiś mech? Nie, no dobra, tamten elektryczny była gorsza. Ten długo tylko przeładowuje. Ma większego powera. No dobra, wiem, że nie mam amunicji. A, bo to jest granatnik tylko na 5. Ostatni. Leszczu. Ale chciałbym wam trochę gameplayu pokazać, słuchajcie. Co to jest? Co to jest? Dobra, nie czytam tego, zaraz będę żałował. Mary. Mogę jakąś inną? Widzę, że mogę tylko tą. Dobra, back. Mogę upgrade zrobić. Zrobiłem. Muszę back zrobić. No, to ja chcę. Nie, ja już nie chcę się bawić tutaj. Chcę wam pokazać rozgrywki chociaż troszkę. Ej, czemu to jest tak? Uuu. Dobra, idźmy. Ale to wygląda jak w X-Menach, nie? To zaraz wszystko się zmieni na pole bitwy. Symulacja pola bitwy. Dobry? Kurczę, no dobra, no. Nie byśmy mieli coś innego poza symulacjami. No już symuluj się. O, proszę. Widzicie, jak się gra zwiesiła pięknie. No dobra. Szybko, szybko, bo tu będą wrogowie. Poproszę to. Upgrade? Nie mogę. Tu poproszę to. Secondary? Ta. No dobra, czy co? Co to ma być za gra? Jak się wybiera broń? Jak się zmienia broń? Dobra. Biją mnie!
Biją mnie, mogę skakać? Co mogę tu zrobić? Nie mogę biec. Nie mogę biec. Nie mogę kucnąć. Nic nie mogę. No, proszę leszczu. Proszę leszczu. Jaki jestem słaby. O, leży mój trup. Nie chcę shockwave'a. Nie do mnie walą, słuchajcie. On tu biega. On mnie wtedy zabił. Widzę twój trójkąt. Nie są głupi, biegają. Rozwalę ci beczkę. No dobra. Ale słuchajcie, nie chciałbym challenge'ować się, bo ja chcę w końcu zobaczyć, co to jest za gra. To mi trochę jak multiplayer jakiś wygląda. Nie chcę się challenge'ować. Czekajcie. Da się w to zagrać jakoś inaczej.
Welcome to Commander Training. As a commander, it is first and foremost important to
Super. Nie chcę. Ej, to jest tylko multiplayer. No to już nie dla mnie. A czekajcie, to jest offline. Ej, to offline zagramy. Ej, możemy. A jest kampania? To jest kampania? To nie jest kampania. Spróbujmy sobie zagrać offline. Na normalu. Tu. Start misji. Dobra, chociaż trochę wam pokażę. Nie wiem, czy będę całą tą misję przechodził. A to chyba jest głównie gra online'owa. Pytanie, czy nie bez powodu o niej nie słyszałem. Ja i pewnie większość graczy. Może być tak słaba. Ale feeling strzelania naprawdę był dobry na razie. Ale że on mi nie wczytuje nie wiadomo czego teraz. O, Commander, bo ma więcej zbroi. Co? To, poproszę. No dobra, jestem ready.
Begin mission. Locate and accomplish key objectives.
No dobra, to są boty moje. Biegnę za wami, boty.
No, nawet się nazywają ludzie. Ja jestem Anchor. Czekajcie, biegnę. Czaczy strasznie ta gra. Czekajcie, oni do B chyba biegną. To jest Capture the Flag? Co to jest? Co to jest za misja? Tu coś jest. Ja to chcę. Ja mam zebranie, mam dwie. Dobra. Capturing. Ja jestem mądrzejszy od nich. Bo ja już coś przejmuję. Resources. Dobra, coś podniosłem. Gdzie biegniecie? Tu są przeciwnicy. Czy my będziemy biegać tak sobie tylko sami? Ja biegam bez zespołu, to zaraz mnie killną. Ja biegam naokoło, jestem mądrzejszy od nich. No dobra. Ja też coś przejąłem. Mówię. Przejęlice, widzę, że przejęlice. Dobra. Przejąłeś? Przejęte. No to idziemy do C. Ktoś nam rozkazuje, tylko nie wiem kto. Nie ja powinienem, bo jestem komanderem. Czekajcie, czy ktoś tu zginął, czy coś?
The enemy is capturing one of our victory points.
No, zabrali nam B. Będziemy się prać z nimi. Już są. Dobra, czyli klasyczna rozpierducha. Czemu oni biegną jakąś hurtową ilością? Ja was pokonam zaraz. Starałbym, jakbym miał przeładowaną broń.
Warning, an allied officer has fallen to the enemy.
Jezus.
An allied officer has been killed.
Wiem inżyniera.
Reports confirmed. The squad leader has been KIA.
Nie wiem, o co tu chodzi. Snajperka by się przydała. Tu jakiś nalot się robi. Znaczy oni mi wszystkie punkty zabrali. Nie wiem, gdzieś spierniczyli. Teraz do mnie walą. Trochę tego nie rozumiem. Nie, gdzie są moi? To jest moje, oddawać to.
Biegną chyba do mnie, co? Trzeba ich coś, żeby mnie zabić. Jakiś mech zleciał z nieba. Dobra, przejęte jest B. Już biegną. Na niebiesko to znaczy, że mam zbroję, co? Oni wszyscy tu przybiegną, a gdzie są moi? Zostań tu tylko. Ja, zachodzą mnie od boku. Poratujcie mnie, leszcze! Dobra, no to z botami nie ma najmniejszego sensu, tak jak widzicie.
Our commander has been neutralized. I repeat, our commander has been neutralized.
Zabili komandera. To ja muszę czekać teraz na jakieś...
The enemy is capturing one of our victory points.
Muszę czekać na jakieś odrodzenie, czy już koniec jest? A dobra, mam odliczanie po lewej. Odrodziłem się. Dobra. Dobra, będziemy kończyć, słuchajcie. No widzicie, no dobra, czyli typowa strzelanka multiplayerowa, strasznie chodzi. Optymalizacja jest dramatyczna. Czy to ma coś, co może wciągnąć? Na pierwszy rzut oka nie. No nie mnie na pewno. Lubię niektóre multiplayerowe strzelanki, no ale tu nie ma nic, słuchajcie. Na razie. Nie zachęca po pierwszej.
The enemy is capturing one of our victory points.
Dobra, jeszcze raz wielkie dzięki za uwagę. Teraz już widzimy się w normalnych epickich przeglądach, nie świątecznych, czyli 5 stycznia dopiero, albo po. Nara.